Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Pozdrawiam wszystkich bardzo serdecznie. Moi drodzy, no, zanim sobie przejdziemy tutaj trochę do przebóstwienia człowieka i w kontekście też bóstwa Chrystusa, jego człowieczeństwa, no to Rafałek nam tutaj zaserwował właśnie. Nareszcie, Albercie, powiedziałeś, w jakie herezje wierzysz. No, wykaż je biblijnie. Dobrze, niech wszyscy widzą, niech czytają. To, że podważasz wiarę w różnych tu odniesieniach, więcej wyśmiewasz wiarę jako skuteczną do zbawienia i przebaczenia grzechów przez krew Jezusa z Golgoty. Jesteś świadectwem tego, w jakim duchu działasz. To niebezpieczny duch. Rafałku, ja nie wyśmiewam wiary, bo wiara jest święta i od Boga pochodzi. To, co wyśmiewam, to, czego się brzydzę i to, o co proszę Boga, by od tego mnie bronił, to jest od protestanckiego ścieku, od protestanckiego bezbożnictwa, bezduszności, od protestanckiego nadymania się, że już się jest zbawionym. Rafałku, ile w ciągu dnia razy prosisz Boga o przebaczenie i o miłosierdzie Boże? I tobie podobni. Wy nie potrzebujecie Bożego miłosierdzia. Wyrzuciliście prawdziwe ciało Chrystusa. Piszecie o krwi, ale nie wiecie, skąd ją macie. Wyrzuciliście Chrystusa z Eucharystii, wyrzuciliście odpuszczenie grzechów, wyrzuciliście spowiedź, pokutę, prawda? I wmówiliście sobie świętość. Brzydzę się tym, szydzę kłamstwem szatańskim, jakim jesteście, w jakim jesteście pogrążeni, będąc protestantami. Szydzę tym, co ty nazywasz wiarą, bo to jest ściek z kanałów ludzka, prawda, który puszcza na świat, a wy się tym pławicie, Rafałku, więc nie szydzę i nie wyśmiewam wiary, szydzę z pseudowiary, którą wam wciska Lucek, z waszej pysznej pychy, w której nie potrzebujecie Chrystusa, nie potrzebujecie już przebaczenia grzechów, nie potrzebujecie miłosierdzia, boście sobie wmówili, że już jesteście nieutracalnie pozbawiani, pouświęcani, bez grzechów, już macie takie nowe życie, już wszystko jesteście tak duchowo uduchowieni, że jesteście bardziej duchowi od Ducha Świętego i od Jezusa, <clears throat> prawda? Że no właśnie, tego się brzydzę, tym szydzę, tym gardzę, bo to jest przeklęte, prawda? Bo jest inne niż to, co Chrystus dał apostołom. Kto by głosił inną Ewangelię, niech będzie przeklęty. Więc ty, Rafałku, ściągasz na siebie przekleństwo. Ja wiem, napiszesz, że to ja robię. To pokaż, Rafałku, gdzie ktoś tam se klepnie formułkę, już ma wszystkie grzechy odpuszczone, nie potrzebuje spowiedzi, nie potrzebuje ciała Chrystusowego, nie potrzebuje nic robić. Gdzie coś takiego jest? No ja wiem, że będziesz pisał o duchowym ciele, tylko po co to duchowe ciało? Nie? Jak już jesteście nieutracalnie zbawieni. Poza tym nigdy nie odpowiedziałeś na pytanie chlebek i winiaczek, którego tam ciągniecie w waszym garażyku, to jest konieczne do zbawienia, czy nie? Po co to robicie? Więc Rafałku, możesz sobie pisać co chcesz. Kto szuka prawdy, kto jest mądry, to zrozumie, że Rafałku nie dorastasz nawet do tego, by dorosnąć, do tego, by dorastać do poziomu jakiejś dyskusji z katolicyzmem, Rafałku. Na podstawowe pytanie od kilku dni nie potrafisz odpowiedzieć, skąd bierzecie krew, jak ta krew się tam uaktywnia. O tak, ta tak się uaktywnia, nie? O. No Chrystus tak nie chodził od czapy i nie głosił od czapy. Chrystus był Bogiem, ale też był cielesnym, chodził cielesnymi nogami po cielesnej ziemi, Rafałku. I w sposób cielesny też posługiwał się cielesnymi rzeczami. Napluł na podłogę, na ziemię, zrobił cielesną glinę, błoto, posmarował cielesne oczy, później kazał się w cielesnej sadzawce obmyć, Rafałku, a więc dokonywał cudów przez cielesne rzeczy, tak? I zbawienia też dokonał przez cielesną śmierć na cielesnym, fizycznym krzyżu, a nie w duchowym ciele na duchowym krzyżu duchowo umarł. Więc Rafałku, przestań bredzić, ty, ta pani Lasocka i cała banda twoich klakierów tutaj, bo nie rozumiecie nic ze Słowa Bożego. Dobrze, moi drodzy, konkretny popis tutaj, kolejny popis tutaj właśnie pani Lasockiej, która pisze, Kościół Katechizm Kościoła Katolickiego, punkt 460. Istotnie Syn Boży stał się człowiekiem, aby uczynić nas Bogiem. Święty Atanazy. Jednorodzony Syn Boży, chcąc uczynić nas uczestnikami swego bóstwa, przyjął naszą naturę, aby stawszy się człowiekiem, uczynić ludzi bogami. Tomasz z Akwinu. Czy pan w to wierzy? Oczywiście, że tak, bo to jest w tych kilku zdaniach z tego paragrafu Katechizmu Kościoła Katolickiego, punkt 460. I w tych cytatach świętego Atanazego i świętego Tomasza z Akwinów jest streszczona cała kwintesencja zbawienia i tego, po co Chrystus przyszedł na ziemię. Jest to stricte biblijne, sklacone w trzech zdaniach. Istotnie Syn Boży stał się człowiekiem. Tego chyba nikt nie zaprzeczy, tak? Syn Boży, czyli prawdziwy Bóg, bo Syn Boży nie może nie być Bogiem, tak? Żadne stworzenie nie może być Bogiem. Żadne stworzenie nie może być jednorodzonym Synem Boga, tak?
Dlaczego? Bo żadne stworzenie nie może mieć boskiej natury z natury. Uważajcie na słowa, bo to jest szalenie ważne. Posiadać boską naturę z natury, tak jak Syn Boży Jezus Chrystus. On ma boską naturę z natury. Tak? Dlaczego to jest takie ważne? No o tym za chwilę. Aby uczynić nas Bogiem. No właśnie. I tutaj kłania się pierwszy rozdział drugiego listu świętego Pawła do Koryntian, przepraszam, świętego Piotra. Tak? Drugi list świętego Piotra, rozdział pierwszy, od 1 do 10, gdzie jest napisane, że Bóg udziela nam wszystkiego, tak? W jakim celu? Aby uczynić nas uczestnikami swej boskiej natury. Tak? A więc Chrystus przyszedł na ziemię, Syn Boży, czyli Bóg z natury, tak, jednorodzony Syn Boga, mający boską naturę z natury, bo jest Bogiem, tak, staje się człowiekiem, staje się jednym z nas, spędza 33 lata z nami, wieńczy swoją ziemską podróż, że tak powiem, śmiercią, męką, śmiercią i chwalebnym zmartwychwstaniem, tak? Później idzie na górę, z której wstępuje do nieba, prawda? Więc przychodzi obdarzyć nas właśnie, jak pisze święty Piotr, wszystkim tym, byśmy się stali uczestnikami boskiej natury. Dlatego Chrystus jest, Syn Boży jest Bogiem z natury, bo ma boską naturę z natury. Natomiast my ludzie właśnie stajemy się bogami. Zobaczmy, Syna Bożego nikt nie uczynił Bogiem, bo On był i jest odwiecznym Bogiem. I tutaj lubię to określenie świadków Jehowych. Od przeszłej wieczności, tak, po przyszłą wieczność. Kiedyś to w Strażnicy czytałem jakieś, prawda, tam opracowanie i właśnie używali te takiego, właśnie tak i bez początku, czyli mówili od przeszłej wieczności, <laughs> prawda, po nieskończoność, po przyszłą wieczność, prawda, no ma boską naturę. Natomiast my jesteśmy uczynieni bogami I właśnie to słowo, aby uczynić nas Bogiem, diametralnie zmienia wszystko. I wchodzimy tutaj w porządek Słowa Bożego, w której objawiona jest tajemnica Bożej miłości i w której Bóg chce wywyższyć człowieka do poziomu swej chwały, swego wiecznego życia i do uczestnictwa w jego boskiej naturze przez adopcję. A więc tak, ja po śmierci, jeżeli będę zbawiony, będę Bogiem przez małe b. Nie dlatego, że jestem Bogiem, bo jestem Bogiem, tylko bo jestem człowiekiem, ale będę Bogiem z miłosierdzia Bożego, które wyniesie mnie i dzięki Jego łasce będę uczestniczył w boskiej naturze. Nie dlatego, że ją mam z natury, bo z natury jestem prochem, ale z Bożego miłosierdzia mogę uczestniczyć w boskiej naturze. I o tym pisze święty Piotr. Po to są dary Boże, abyśmy mogli zostać w sposób pełny i doskonały po śmierci przebóstwieni. I to przebóstwienie człowieka i protestantki, ja pamiętam, jakiś czas temu mówiliśmy o tym, to protestantki już dostają szału, bo protestantki to po prostu, no nic, to jest poziom garażu, bramy, kosza i winiaka na hejnał. To jest ten poziom duchowy, moi drodzy. Tam nie ma duchowości, tam jest pełzanie po ziemi. Tam są brony na beton rzucone. Nic nie zaorają i nic nie wyorają. Prawda? To przebóstwienie człowieka, wejście w świętość Boga już jest wejściem w sposób niedoskonały, niepełny, ale już tu na ziemi wchodzimy właśnie w to przebóstwienie. A czym jest życie Boże w nas, jak nie przebóstwieniem człowieka? Że Bóg w nas mieszka, że Bóg daje nam siebie samego w Najświętszej Eucharystii. Czym to jest? Daje nam swoje życie. Jak ja żyję przez Ojca, tak ten, kto mnie spożywa, będzie żył przeze mnie. Żyjemy przez Chrystusa. Już tu wchodzimy <clears throat> w tą tajemnicę przebóstwienia.
Możemy nią żyć, winniśmy nią żyć i winniśmy się coraz bardziej Bogu pozwalać, przebóstwiać. Na tym jest świętość oparta. Nie na jakichś tam fikołkach, ale na tym, żeby właśnie przez spełnianie Bożych przykazań, miłości Boga i bliźniego, 14 rozdział, przyjdę do was z Ojcem i będę u was przebywał. Tak, jeżeli będziecie zachowywać moje przykazania, to jest przebóstwienie. Już tu jest ten zalążek życia tym boskim życiem. Już tu uczestniczymy w boskiej naturze przez świętość. Jeżeli uczestniczymy w świętości, która z natury należy do Boga, a Bóg nam pozwala w niej uczestniczyć i nas wzywa do tego, by uczestniczyć w Jego świętości, to już tu zaczynamy palcem, jak to się mówi, dotykać pięt Pana Boga. Tak, tak. I On specjalnie te pięty spuścił na ziemię, abyśmy Go mogli za pięty łapać tu na ziemi, po to, by łapiąc Go tu za pięty na ziemi, objąć Go w pełni w Jego majestatu i chwały w niebie, w Jego królestwie. On spuszcza pięty na ziemi i podnosi nas do tego, abyśmy Go tutaj za te pięty łapali. Życie Boże w nas już jest tutaj wejściem w tą rzeczywistość przebóstwienia, która w sposób pełny, doskonały, swoją pełnię i doskonałość osiągnie w niebie, w nas. Ale trzeba to jeszcze raz podkreślić. Nie, że mamy boską świętość z natury, bo z natury to my mamy, no właśnie, święta Faustyna w dzienniczku pisze, że do mnie należy tylko moja nędza. A nasza nędza nie jest w stanie nas zbawić. Tak? Więc do nas należy tylko nasza nędza. Reszta od Boga pochodzi i to, co osiągamy tutaj na ziemi, jest wyłącznie zasługą Boga, który daje nam łaskę, dzięki której możemy coś osiągnąć. Jakiś poziom świętości, wzrastać w świętości. Tak? Więc jak najbardziej w to wierzę, bo to jest objawienie Boże. Tak? No i tutaj święty Tomasz z Akwinu jeszcze raz powtarza to. Jednorodzony Syn Boży, chcąc uczynić nas uczestnikami swego bóstwa. Tak, no to święty Piotr o tym pisze, żeby uczynić nas uczestnikami swej boskiej natury. Pani Lasocka, pani Pisma Świętego nie znasz. Jest pani tak duchowo-duchowa i nie zna pani Pisma Świętego? To jest pani tak duchowo uduchowiona i nie wie pani, że człowiek jest powołany do bycia przebóstwionym, do uczestnictwa w boskiej naturze? To co to za duchowa duchowość? Ja po to chcę żyć duchem, aby żyć w boskiej naturze, uczestniczyć w boskiej naturze, a życie w duchowych duchowościach po co pani służy, jeżeli pani nie wierzy w cel, do jakiego Bóg człowieka wzywa, a tym celem jest uczestnictwo w jego boskiej naturze w Królestwie Niebieskim. To coś te duchy, no Rafałek mi zarzuca, że niebezpieczny to duch, to wasz duch jest niebezpieczny, bo was oddziela od Boga, oddziela was od Jego miłosierdzia. Negujecie Najświętszą Eucharystię, negujecie wieczernik, bo co? Bo duchowo wszystko jest zrobione, tak? Mówiłem przedwczoraj o cielesnym spotkaniu się cielesnego Chrystusa z cielesnymi apostołami, o cielesnym chlebie, który wziął z Lidla, i o cielesnych winiakach, których pewnie w torbach Rumunkach przynieśli, bo tyle chłopa, a trzy rundki musieli być, bo był pierwszy kielich, drugi kielich, trzeci kielich, tak? No to na tylu chłopa, no to w jakiejś Rumunce ileś flaszek przynieśli, tak? Cielesnych winiaków w szklanych butelkach. Ale jest to coś, czego protestantków diabeł im nie pozwala zrozumieć, że właśnie te butelki, te winiaki z Rumunek, z Lidla Chrystus pobłogosławił i przeistoczył w swoją najświętszą krew. Wy negujecie wieczernik, wykrzywiacie wszystko, no bo ale po to zostaliście powołani przez ludzka, nie? Żeby wszystko wykrzywić. Przyjął naszą naturę, aby stawszy się człowiekiem, uczynić ludzi bogami. No to tak, no bo uczestnictwo w boskiej naturze to jest bycie Bogiem. Tylko jeszcze raz, no bo zaraz powiem, o, że jestem Bogiem i Bogiem z natury jest tylko Syn Boży. Tak? No jest Ojciec, Syn i Duch Święty, tak? No ale tu w kontekście Syna. Syn Boży jest Bogiem z natury. Jemu nikt nie musiał, Syna Bożego nie musiał Ojciec adoptować, żeby uczestniczył w boskiej naturze. Nie musiał go uczynić uczestnikiem swej boskiej natury, bo ją posiada od przeszłej wieczności, od przeszłej nieskończoności <laughs> po przyszłą nieskończoność, tak? On ją posiada. My nie. Więc zobaczmy, moi drodzy, już Psalm 8 mówi, że stworzył człowieka chwałą i czcią go ukoronował. Tak. W zamyśle Boga jesteśmy ukoronowani chwałą i czcią, tą Jego boską, nieskończoną chwałą, tą Jego czcią, uczestnictwem w Jego czci i chwale. Z prochu ziemi wywyższył nas do tej chwały, do swojej chwały, do swojej czci. Tak? I po to, a żeby to się mogło stać, to właśnie Syn Boży, Bóg z natury, stał się człowiekiem. Ale żeby dokonać tajemnicy odkupienia. Więc my z prochu zostaliśmy z miłosierdzia Bożego wezwani, powołani do uczestnictwa w boskiej naturze. Z adopcji. Syn Boży z natury. Więc to jest ta diametralna różnica, której pewnie homo luterusy i tak nie zrozumieją, no ale ja wiem, że też tu jest trochę mądrych ludzi i mądrzejszych ludzi, którzy zrozumieją, o co chodzi, jeśli szczerze szukają prawdy. Bo homo luterusowi się pokaże prawdę, to jest ciało moje. Nie, no tak powiedział, ale nie. Nie. To homo luterusów trzeba zostawić nieskończonej wszechmocy Boga. Tak? Żeby sobie z nimi poradził. Prawda? Bo na zdrowe myślenie u nich nie ma co liczyć. Prawda? Głosić trzeba, zdając się bardziej na wszechmoc Boga. Dobra, moi drodzy, Nie przedłużam, pozdrawiam was, nawracać się pogany i zrozumcie, do czego jesteście powołani. Nie do pychy, wyniosłej wyniosłości, pysznienia się, że się już jest, tylko do zginania kolan, do błagania o miłosierdzie Boże. I może z wysiłkiem waszym i z pomocą Bożą zostaniecie wyniesieni też do uczestnictwa w boskiej naturze, jeśli się nawrócicie. Macie zrozumieć prawdę, a nie pierdy garażowych pastorków i waszych własnych wymysłów. Nawracać się i będzie wszystko dobrze. Pozdrawiam.